Witaj w świecie dorosłych. Czy ktoś mówił Ci już kiedyś, że aby być człowiekiem szczęśliwym, potrzebujesz dorosnąć? I czy w ogóle zadałeś sobie kiedyś takie pytanie, co to znaczy być naprawdę dorosłym, nie udawać dorosłego, tylko być nim od środka? Dzisiaj w tym wideo powiem Ci najkrócej jak się da o tym, kim jest dorosły i że jest to Twoja podosobowość, ktoś mieszkający w Tobie. Powiem o tym, jak tworzyć skrypty dorosłego, jak myśleć, widzieć i mówić dorosłym i dlaczego to Ci się tak bardzo opłaca. Mało co opłaca Ci się tak, jak stanie się naprawdę dorosłą osobą, dlatego zostań ze mną, nie przegap tego, bo może będzie mniej rozrywkowo, ale za to będzie bardzo głęboko, bardzo mocno i bardzo prawdziwie. Skąd moje upoważnienie do tego, aby mówić Ci o tym, co oznacza bycie dorosłym? Napisałam książkę o szczęściu, ponieważ zrozumiałam, że stworzyłam szczęśliwego człowieka i przyjrzałam się temu uważnie, jak go dokładnie stworzyłam krok po kroku. I nie, to nie jest łatwe, ale tak, to jest bardzo, bardzo opłacalne. Bo jesteś cały czas w dobrym miejscu. Twoje stany emocjonalne rozciągają się od neutralnych po ekstazę. Czy nie chcesz tego? No pewnie chcesz i uwierz mi, mogę Ci tutaj, w tym krótkim wideo powiedzieć, jak to zrobić. Zaczynamy. Nazywam się Izabela Kopaniszyn, jestem doktorem socjologii, psychologiem transpersonalnym, psychoterapeutką, autorką projektu MasterYourLife, który funkcjonuje również fizycznie w Sintrze pod Lizboną, gdzie tworzymy piękną przestrzeń w lesie dla ludzi, którzy chcą zobaczyć coś od środka, którzy chcą wyjść z gry, którzy chcą wylogować się, przeprogramować się. Tworzymy bardzo wiele intensywnych sytuacji, w których możesz w poszerzonych stanach świadomości, również poprzez E E G na Twojej głowie, czyli neurofeedback, zdobyć te informacje od środka, zobaczyć, jakim jesteś bogatym i ciekawym wszechświatem i przetasować sobie to wszystko tak, abyś był istotą wolną i naprawdę szczęśliwą. Nieszczęśliwą poprzez to, co udowodniłeś, nieszczęśliwą poprzez to, co chcesz zobaczyć w oczach innych, ale naprawdę w środku, gdy zostajesz sam ze sobą. Żeby zobaczyć, że jesteś w grze, musisz najpierw mieć założenie gry. Na początek zatem zauważmy, że cierpisz i nie jesteś dorosły, bo regresujesz się, wchodzisz w dziecko i nie wiesz, że jesteś w grze.
Dlatego idea gry, jeżeli widzisz całą planetę, a zwłaszcza świat ludzki, jako pole gier, jako realizowanie różnych strategii, a jednocześnie wiesz, że to tak jak w szachach, król i pionek w końcu lądują w jednym i tym samym pudełku, że pozorni przeciwnicy za chwilę idą razem na piwo, to możesz się zdystansować. I zdystansowany dopiero możesz dostrzec, że ktoś tobą manipuluje. Potrzebujesz zatem zdefiniować siebie jako potencjalne źródło dostawy, jako klienta stale kupującego jakieś elementy tej gry z przekonaniem, że to wartościowy towar. Stańmy na chwilę w tym miejscu. Zadaj sobie pytanie, co aktualnie w moim życiu kupuję jako wartościowy towar? Co płacę za to, żeby go dostać? Ile płacę? Czym płacę? Zobacz, że ty i tylko ty wybierasz wszystkie koszty twojej gry. I teraz pytanie, czy to ty naprawdę od środka uznałeś ten towar za aż tak wartościowy, czy ktoś ci to wmówił? Zatem potrzebujesz także zaznajomić się ze sposobami, w jakie gra się odbywa. Musisz przyjąć do wiadomości, że istnieją ludzie, tacy jak socjopaci, psychopaci, narcyzi, którym chodzi wyłącznie o najlepiej nieograniczoną władzę i przywileje w grze. I to są gracze często z najwyższego poziomu, bo bezwzględni. I dla tych graczy to nic osobistego, że cię wykorzystują, a nawet eliminują. Przyjmij to, uwewnętrznij to, pogódź się z tym. Nie chciej, żeby oni się wszyscy zmienili. Raczej chciej grać tak, aby wygrać. Chciej grać tak, aby nie dać się złapać w sidła pozornych głasków, pozornych przywilejów, pozornych prawd i pozornych zasług. Tak jak dla większości faszystów czy komunistów nie było niczym osobistym likwidowanie wrogów ustroju i ideologii w obozach koncentracyjnych czy w innych miejscach zagłady, tak musisz zrozumieć, że antyludzie, o których również napisałam książkę Antyczłowiek, ci ludzie, socjopaci, psychopaci, ludzie narcystyczni, nie wyginęli wraz z drugą wojną światową. Wciąż żyją i większość z nich ma się w dodatku świetnie. Wciąż się klonują, są produkowani nowi.
Musisz zatem przyjąć do wiadomości jako człowiek dorosły, że im wyżej jesteś w piramidzie dziobania, czyli władzy i wpływów, tym więcej spotkasz ludzi zdegenerowanych. I nie potrzeba do tego, by to zrozumieć, żadnych teorii spiskowych. Wystarczy psychologia kliniczna i społeczna. Narcystyczni ludzie pragną władzy, pragną omnipotencji, pragną mocy, pragną kontroli. Narcystyczni ludzie nie zawahają się przed niczym, by sięgnąć po jeszcze więcej władzy i wpływów. Nienarcystyczni ludzie potrafią cieszyć się tym, co mają, tym, co niesie codzienność, doceniać małe rzeczy, pielęgnować przyjaźnie, kochać przyrodę. Narcystyczni ludzie zazdroszczą tym zwykłym skrycie, lecz otwarcie nimi gardzą. Nie obchodzi ich, co czują ludzie zwykli. Obchodzi ich zarządzanie nimi i odsysanie ich życiowej energii. I wykorzystywanie ich oczywiście do swoich celów. Ludzie zwyrodniali, których nazywam antyludźmi, stosują manipulację lękiem, aby pozbawić cię twojej mocy i tym łatwiej kontrolować. I pamiętaj, że to się dzieje na poziomie lokalnym, w twoim być może domu rodzinnym i globalnym. To samo. Dlaczegoż by nie? Jak na górze, tak i na dole. To jest wszystko fraktalne, bo wszędzie tam są po prostu ludzie. Ludzie narcystyczni limitują cenne dostawy swojej energii, swojego uznania. Stawiają coraz więcej warunków, żebyś zabiegał, żebyś nie zauważył, że to ty jesteś towarem, że to ty jesteś wartością. Stosują propagandę, interfejsy, sprawdzone gotowce ideologiczne typu kopiuj wklej, figury ekspertów i celebrytów, które mówią ci, co masz usłyszeć. Sprowadzają ofiary do poziomu niepewności co do przyszłości i zaspokojenia podstawowych potrzeb po to, by tkwiły w lęku. A potem zmuszają te ofiary do kompromisów z priorytetami, do rezygnacji z własnego punktu widzenia. Wmawiają ofiarom, że wszelkie zło, jakiego się dopuszczają, jest po to, aby je chronić. Czy słyszałeś to hasło to dla twojego dobra? Przy ostrych restrykcjach? Przy uniemożliwianiu ci realizowania twoich podstawowych wolności? Zawsze je usłyszysz w każdym systemie totalitarnym, a takim może być w istocie również gospodarstwo domowe. I zawsze mówią, że robią ofiarom to, co robią, by je chronić, czyli że zło w istocie jest dobrem. Zamyka się ofiary w pudełkach ciasnych mieszkań, wtłacza się im systematycznie do głów tę samą propagandę w ciasnym pudełku telewizora. Odcina się ofiary od źródeł wsparcia i są one karane nieproporcjonalnie surowo za najmniejsze przewinienia. Wreszcie oprawcy Jawią się w oczach ofiar jako wybawcy. Jako być może ci trudni, ale jednak niezbędni, jakże ważni protektorzy i dostarczyciele. Zobaczmy teraz stare, znane i sprawdzone równanie. Nagle pojawia się problem. Problem znikąd. Nie wiedziałeś, że jest. Nie było go, ale jednak jest problem. I bardzo szybko okazuje się, że tym problemem jest jakiś wróg. W to miejsce możesz wstawić Żyd, Polak, Z S R R, Bin Ladena, Saddama Husajna, dowolnego typu wirusa i tak dalej. I ten wróg wymaga, by zastosować zmasowany atak. Specjalne restrykcje, duże ograniczenia i sankcje za brak stosowania się do nich. Wszystko to dla dobra. To wszystko jest dla dobra rasy panów, demokracji, zdrowia, plus inaczej człowieku, marny twój los, plus tłoczy ci się do głowy propagandę dwadzieścia cztery na siedem, aż nie wiesz już, dlaczego w coś wierzysz. Wiesz, że to święta prawda i wzmacnia to oczywiście efekt tłumu, bo możesz powiedzieć, każdy w to wierzy. Ludność siedzi cicho i stosuje się do zasad gry, a władza robi dokładnie to, co chce i co zaplanowała, bez zbędnych przeszkód, plus eliminuje się niepokornych. Odbiera się jeszcze więcej zasobów i dzieli się nimi wedle własnego uznania. To jest algorytm uniwersalny, stosowany wielokrotnie na zasadzie kopiuj wklej przez antyludzi posiadających władzę po to, aby ujarzmić masy ludzkie, by podporządkować je sobie totalnie, całkowicie. Tak naprawdę, jeżeli mamy podać jedno antidotum, jeden sposób na to, byśmy nie dali się propagandzie masowego ogłupienia, byśmy byli wolni w swoich wyborach, byśmy decydowali naprawdę wewnątrz siebie w porozumieniu z wszystkimi częściami siebie i z górą oraz dołem, musimy być dorośli. I dorosły człowiek to człowiek, który gdzieś był, coś widział, który zrobił jakiś szeroki research, który posłuchał głosów różnych stron. To jest w ogóle pewna wskazówka, którą mało kto stosuje, bo zauważ, że nawet nasze media społecznościowe podpowiadają nam rolki, teksty, memy, reklamy zgodnie z algorytmem naszego własnego zainteresowania i wyszukiwania. A zatem spotykasz to, w co wierzysz. To już jest prawda nawet w świecie cyfrowym. Tu nie potrzeba żadnych głębokich duchowych interpretacji. Dosłownie będzie ci potwierdzane to, w co uwierzyłeś. A Skąd wiesz, czy nie chodzi w tym wszystkim o to, byś właśnie był w skrajnym lewo, w skrajnym prawo i walczył z wszystkimi, którzy mają inaczej, a wszyscy są już spolaryzowani? Jeżeli to byłaby metoda na zapewnienie odwrócenia uwagi, która jest, przypomnę, tu najcenniejszym, co masz, twoja uwaga, twoja energia, nie masz niczego ważniejszego, niczego, co ma większą wartość, to właśnie ową uwagę i energię łatwo się prowadzi w ten sposób w dwa skrajne kąty tego samego pokoju propagandy, manipulacji i jesteś w pułapce. Nieważne, jakie wartości wyznajesz, jesteś w pułapce. Człowiek dorosły, człowiek wolny natomiast zna zdania obydwu krańców pokoju, wie, że jest coś poza tym pokojem, sam wybiera, ile i na ile będzie stosować w swoim życiu i zbawia swój wszechświat, podejmując swoje odpowiedzialne i uważne decyzje, wiedząc, że i tak jedyny wszechświat, jaki ma zbawić, to właśnie dokładnie on sam. Człowiek dorosły to człowiek przede wszystkim odpowiedzialny za każdą intencję, decyzję, emocję i działanie. Gotów ponieść konsekwencje swoich wyborów. Nie obwiniający innych, nie próbujący nawet iść w tę stronę, że ktoś spowodował, że on jest ofiarą, bo ofiarą jest dziecko. I człowiek dorosły to człowiek, który sam opiekuje się tym dzieckiem, swoim własnym wewnętrznym, o czym napisałam inną książkę, Przeszłość jest teraz. Tą książkę, książkę, która znajduje się nade mną. Człowiek dorosły to osoba, która negocjuje. Nie idzie z szablą na czołgi, ale też nie jest pełnym lęku poddanym, który z tego lęku zrobi sam sobie krzywdę, podda się utylizacji, bo tak powiedział system, który jest mylony tu z rodzicem, z silnym dorosłym, zamiast stworzyć tego dorosłego w sobie. To istota, która wie, jakie ma zasoby i nie oddaje ich wedle życzenia innych, tylko dysponuje nimi sama. To istota, która potrafi ogarniać swoje emocje, która nigdy, przenigdy nie działa pod wpływem żadnej emocji, a najmniej pod wpływem lęku. Bo nie wiem, czy wiesz, ale lęk jest przeciwieństwem miłości. Tak, nie nienawiść. Nienawiść jest też gorącym i nieco wykrzywionym rodzajem miłości. Nienawiść znaczy, że na kimś ci zależy, że ktoś cię obchodzi przynajmniej, że w jakiejś części siebie wierzysz, że ta osoba powinna czy mogłaby być inna. Nie mówiąc już o tym, że dokonujesz na nią projekcji rodzica, który cię skrzywdził. Natomiast lęk jest prawdziwym mocnym i skutecznym przeciwieństwem miłości. Ale miłość zaczyna się od miłości do siebie, od troski o siebie, a to może zrobić tylko człowiek prawdziwie dorosły, który nie łudzi się, że gdzieś tam w świecie są jacyś inni, którzy dostarczą, zadbają, powiedzą, w co wierzyć, powiedzą, co jest prawdą, a co nie jest. To jest wygodne, ale tej wygody właśnie chce małe, zagubione, bezbronne dziecko. Zaś dorosły wie, że musi sam wypracować swoje punkty widzenia, że musi zrozumieć, jak działa świat, że musi mieć odwagę zobaczyć, że ten świat nie jest rajem, często jest w istocie piekłem i musi umieć na czas widzieć zagrożenia i im zapobiegać, mieć plan A, B i C, mieć struktury działania, mieć struktury dnia, być gotowym zobaczyć, w co grają inni w każdym tu i teraz. I to wszystko bardzo, ale to bardzo Ci się opłaca, bo stoisz mocno na własnych nogach i wiesz, że nikt Ci tego nie dał. Może dlatego nikt nie uczy, jak być dorosłym, żebyś sam sobie to znalazł, zdobył i zrealizował. Powodzenia! Jeżeli to wideo wniosło coś w Twoje życie, to zapraszam Cię, zostań z nami. Zostań w tej przestrzeni MasterYourLife, ludzi świadomych, wolnych, którzy poszukują tej wolności przede wszystkim w środku, poprzez przeprogramowywanie starych, nieaktualnych skryptów, poprzez gotowość do widzenia, jak jest i poprzez połączenie ze sobą. Skomentuj, daj lajka, zasubskrybuj i być może widzimy się na live'ach, które odbywają się regularnie w każdy poniedziałek o dwudziestej pierwszej czasu polskiego dla wspierających i w każdą środę oraz piątek o dwudziestej pierwszej czasu polskiego dla wszystkich publicznie. I zapraszam Cię też do odwiedzenia naszej strony, na której znajdziesz informacje o wszelkich eventach, warsztatach i treningach, które prowadzimy w Portugalii i w innych miejscach. A te informacje znajdziesz na stronie w w w kropka master your life kropka p l. Do zobaczenia.